To y, nagrywamy dzisiaj po prostu mega inaczej gierki. Y, M S P lecimy. Y,
Dobra.
tak. Tutaj mamy Moviestarplanet. My już mamy chyba konto z rok, ale nam lagło.
Ponad rok.
Może z, zaraz zobaczymy. Ale Lena ma chyba rację, ponad rok. Nagrywamy tylko i wyłącznie dzięki Lenie, e, która, no, z której laptopa to nagrywamy. Um, ja niedługo pytam się za to pobrać program do nagrywania, aby w ogóle nagrywać. Zapraszam Was na mój oficjalny kanał. E, <clears throat> linku nie będzie w opisie, <laughs> niestety. E, piszcie sobie po prostu na YouTubie Kirki Spacja Star e, i
Ale nie piszcie tego spacją.
tak, tak, po prostu spację zróbcie. No i będziecie mieli wtedy mój kanał. Będzie wam poprawiać najprawdopodobniej na Kirkstar, ale nie dajcie się wkręcić Kirkistar, ja... Logiczne. Ale lagi. Powiemy wam, że nam laguje.
I dzisiaj kupiłyśmy pakiet Diamond, bo mamy V I P a na rok.
Tak. Tak. <laughs> To coś nam strasznie laguje M S P.
Może później nagramy z kamerką.
Tak. Musimy jeszcze obczaić programik do nagrywania.
Pierwszy raz.
Korzystamy, przed chwilą robiłyśmy teścik i powiem wam, że ładnie nagrywam. Nam się to podoba. Na tyle ładnie, żeby wstawić ładnie. No i ogólnie nagrywamy ładnie.
Ładnie.
<laughs> To nie było specjalnie. Dobra, nagrywamy sobie grzecznie tutaj, tacy.
Ładnie.
<laughs> Chciałam tak powiedzieć, powiedzieć. Tak, jak widzicie, nam strasznie laguje. Mega lagi i tyle.
I sorry za naszą głupotę.
Tak, my jesteśmy po prostu glupie. Wy to wiecie, o ile mnie oglądacie. Ale lagi!
W ogóle nie powiedziałaś, z kim ja, z kim ty jesteś.
Mówiłam.
Nie!
Tak, nagrywamy.
Cześć, cukierki. Albo cześć, to albo coś.
Nie! Nie, ale ja przecież mówiłam, że y, nagrywamy tylko dzięki Lenie.
Zle, dzięki Len. No, elo.
Hmm. Tak. Mamy tego reniferkę, co tutaj jest. O.
Słonie.
Laguje nam po prostu aż...
A my się tak przestraszyłyśmy, że ten pakiet nam nie dojdzie.
Y, tak.
Sorry za, sorry za, sorry za to, że tak, teraz taki problem.
Nagrywa nam dwie minuty już. Y, czekajcie, może zrobię cie-, zrobimy cięcie, aż y, nam się po prostu, wiecie, Coś się już podobało. Dlaczego napisałyśmy z tym blokiem, jak tutaj widzicie, jest, że dosz, jest doszedł pakiet Diamond, to teraz kto napisze też pozdro, dostaje blok, ponieważ po prostu wszyscy też pozdro, komu dałeś do, doładowanie V I P, też doładowanie V I P, to było denerwujące. Aż w końcu się zbuntowałyśmy, był bunt. Zapraszajcie do Znaj, Moviestarplanet sześć cztery sześć, jak sami widzicie zresztą. No i ogólnie sobie tutaj ładnie gramy.
Nice, nice. No.
My sobie normalnie gramy, V I P-ek.
Specjalnie nie chłopacy nas zaprosiły.
<laughs>
Tylko chłopacy z e, tak mniej więcej z dziewiętnastym, osiemnastym levelem
Nie, dobra, Lena, żartuję oczywiście, bo my jesteśmy takie...
i z V I P-em na rok.
Bo mamy taki humorek, my jesteśmy śmieszne. My jesteśmy śmieszne ogólnie. Prośby.
Ktoś nas zaprosił.
Co jak raczej to?
Aha.
Czekajcie, po prostu lagi mamy jak...
Nie wiadomo co.
Pip! <laughs>
Jak cholera, my możemy mówić, bo cholera to jest choroba.
Choroba tak naprawdę. No ale wiecie, chodzi o to, że...
Tu, tu. To. Jesteśmy takie jakby co chwila.
Bo sami się wiemy. Czekajcie, na chwilę zatrzymam nagrywanie, bo po prostu mnie... Otwieram jej skarbonkę, mimo że dzisiaj była otwierana.
To milion razy.
Tak. Zaraz wam pokażemy w profilu osiągnięcie mi tyle i tyle konto. Zaraz zobaczymy, ile mamy, bo my same dokładnie nie pamiętamy. To będzie, to będzie kilka odcinków. Teraz nagrywamy.
Ale to szybko wleciało. Tam było siedemnasta dwadzieścia.
No, dobra.
A teraz jest siedemnasta pięćdziesiąt siedem.
Ale to pilnuj, żeby, żeby nie prze...
Ja idę, ja idę tylko do czasu.
Czekajcie, no to cięcie robię. Tak. Opróżnij skarbonkę. Zaraz, ale nam laguje M S P. Nie wiem, to może przez program. Tak. Patrzcie, jakie lagi. Tak, chciałam otworzyć skarbonkę i chyba jej nie otworzę. Hm. Tak. Czekajcie. Co ty masz na ręku?
Haha. Ciasto surowe.
Boże!
Do go. To są dubiania.
<laughs> No, Lena je surowe ciasto do gofrów. <laughs> Lena jest trochę dziwna.
Ja lubię.
<laughs> Nie dziwię się, bo to jest dobre.
Spróbuj.
Nie, dzięki. Jakie lagi, wy to widzicie? Tak, zapraszajcie do Znaj. Nie wiem. Jeżeli oglądacie ten film i zaprosicie do Znaj, to napiszcie oglądałem, yy, oglądałem, oglądałam ten film, żebyśmy wiedziały.
Jak macie poniżej dziesiątego levela, no to pisz, musicie napisać.
To musicie od razu, że oglądaliście ten film.
Inaczej usuwamy, no bo
My akceptujemy od dziesiątego levela minimalnie.
żeby takie małe dzieci, takie dzieci nie zapraszały nas i dasz mi pozdro, dasz mi coś tam.
Tak, to są całe dzieci. Yy, z pozderkami. Yy, Ostat... Ogólnie mamy konkursik. Powiem wam, że dla was, no może jakieś pozderka rozdamy. Yy, czekajcie, zobaczę.
Na priv piszcie
Yy,
za ten program.
tak, tak, tutaj za ten programik, ale my musimy to sprawdzać. Czekajcie, może muzyczkę zobaczymy troszeczkę głośniej. Tak, okej, już jest okej. Świetnie powiedziałam w ogóle. Przed chwilą nam otworzyło skarbonkę.
Ładnie, to wszystko jest ładnie.
Tak, skarbonkę nam przed chwilą otworzyło.
Ładnie nam nagrywa, ładnie, ładnie, wszystko ładnie.
Tak, e, muzyczkę może podgłosimy. Bo powiem wam, że się chyba nie da. Takie lagi mamy. Zresztą sami widzicie.
Co ty zrobiłaś?
Będzie nas słychać, spokojnie, nie krzycz. Jak nas dobrze słychać. A, i może jeszcze Simsy nagramy, bo Olena ma, zrobimy nową rodzinę. Czy jest sens nagrywania M S P, skoro widzicie, jak nam laguje.
Ale wrzucimy ten.
Mhm. Jak tam się nam nagrywa sześć minut. Mamy jeszcze kilka minut. O, Lena się bawi tutaj.
Tak?
Tak, tak, spokojnie. Zobaczcie, jak, jak tam się tutaj ładowanie.
Jest taki fajny.
Czekajcie, ja odświeżę M S P i dopiero wejdę. To nas najbardziej denerwuje.
A, i sorry, bo rysujemy.
Tak. <laughs> Lena ma bitej śmietany.
Na go.
Jak na dwie rundy Pie Face.
Może kiedyś nagramy Pie Face jeszcze.
No. No i dziewczyny kazały mi usunąć.
No, ale nie na ten kanał, tylko na...
Wlałam się sokiem z pomarańczy.
Bo ten kanał będzie nasz wspólny.
Aha.
Laury i mój.
Ale też będziemy, ja też będę oddzielnie nagrywać.
No, a ja też będę rzadko.
Przecież na mojego maila poszło. To albo razem, albo sama oddzielnie, ale głównie razem będziemy nagrywać na przykład takie gry jak M S P.
E, tam.
Wyślesz mi link do pobrania tego, yy, tego, do rekordowania.
Mhm.
Tak, słuchać muzyczkę.
Może.
Ojeju, Wika. Kurde. Dobra, ona kilka sekund temu napisała.
Zapraszać szalone jabłuszko, ona jest najlepsza.
Tak, bardzo fajna dziewczyna.
My daliśmy jej właśnie do ładowania V I P.
Tak. Tak, i widać, że ma wipka. Tak. Nagrywamy! Chodźcie, zrobię cięcie. Jeszcze pięć. Ktoś coś napisał?
Halo!
Boże, będziemy tak nawalać.
Pewnie hej, ty, i ty.
No, i pewnie jaki kanał, jaki kanał. <laughs> Powiem wam, powiem wam, my mamy lagi zęby jak nie wiadomo co.
Zależy kiedy.
Tak, ale akurat teraz e, dwóch gra coś tam do przyjaciół. A i następny odcinek będzie z Teamsu.
Najprawdopodobniej jak się z tym będą chciały włączyć.
Ale raczej będą chciały.
Jak będą grzeczne. My się zaraz z wami będziemy żegnać. Za cztery minuty.
Może już nawet teraz się pożegnam w razie. Nie. Nie.
A może być?
Nie, pamiętasz, że nie jest.
Oj! Który wymusza od nas
A, dobra. Sama nie pamiętam. Dobra. Czekaj, my się może już z nimi pożegnamy. Tak, no my się z wami żegnamy. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a przede wszystkim dobrze się bawcie. Cześć!